Witam. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat dotyczący boskości Jezusa Chrystusa, ponieważ jest podważana przez Świadków Jehowy. Świadkowie twierdzą, że Jezus Chrystus to Archanioł Michał, który zasiadał z Bogiem w niebie przed przyjściem na ziemię. Nauka ich nie tylko jest błędna, ale i zwodnicza, co zaraz przedstawię na podstawie fragmentów z Pisma Świętego. Analizę zaczniemy od Apokalipsy Świętego Jana. Objawienie Jezusa Chrystusa, które dał mu Bóg, aby ukazać swym sługom, co musi się stać niebawem, a on, wysławszy swojego anioła, oznajmił przez niego za pomocą znaków słudze swojemu Janowi. Ten poświadcza, że Słowem Bożym i świadectwem Jezusa Chrystusa jest wszystko, co widział. Błogosławiony, który odczytuje i którzy słuchają słów proroctwa, a strzegą tego, co w nim napisane, bo chwila jest bliska. Jan do siedmiu kościołów, które są w Azji. W pierwszej części widzimy, że Bóg dał Jezusowi Chrystusowi objawienie, a Jezus wysłał anioła z tym objawieniem do Jana, żeby przekazał te proroctwo do kościołów w Azji. Czytajmy dalej. Łaska wam i pokój od tego, który jest i który był i który przychodzi, i od siedmiu duchów, które są przed Jego tronem, i od Jezusa Chrystusa, świadka wiernego, pierworodnego umarłych i władcy królów ziemi, temu, który nas miłuje i który przez swą krew uwolnił nas od naszych grzechów i uczynił nas królestwem, kapłanami dla Boga i Ojca swojego. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Oto nadchodzi z obłokami i ujrzy go wszelkie oko i wszyscy, którzy go przebili, i będą go opłakiwać wszystkie pokolenia ziemi. Tak, amen. Jam jest Alfa i Omega, mówi Pan Bóg, który jest i który był i który przychodzi, Wszechmogący. W drugiej części Bóg objawia, że przyjdzie Jego Syn Jezus Chrystus z obłokami i ujrzy go wszelkie oko i wszyscy, którzy go przebili, i będą go opłakiwać wszystkie pokolenia ziemi. Czytajmy dalej. Ja, Jan, wasz brat i współuczestnik w ucisku i królestwie i wytrwałości w Jezusie, byłem na wyspie zwanej Patmos z powodu Słowa Bożego i świadectwa Jezusa. Doznałem zachwycenia w dzień pański i posłyszałem za sobą potężny głos, jak gdyby trąby, mówiącej: co widzisz, napisz w księdze i poślij siedmiu kościołom, do Efezu, Smyrny, Pergamonu, Tiatyry, Sardów, Filadelfii i Laodycei. I obróciłem się, by widzieć, co za głos do mnie mówił. A obróciwszy się, ujrzałem siedem złotych świeczników I pośród świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, obleczonego w szatę do stóp i przepasanego na piersiach złotym pasem. Głowa jego i włosy białe jak biała wełna, jak śnieg, a oczy jego jak płomień ognia. Stopy jego podobne do drogocennego metalu, jak gdyby w piecu rozżarzonego. A głos jego jak głos wielu wód. W prawej swej ręce miał siedem gwiazd i z jego ust wychodził miecz obosieczny, ostry, a jego wygląd jak słońce, kiedy jaśnieje w swej mocy. Kiedym go ujrzał, do stóp jego upadłem jak martwy, a on położył na mnie prawą rękę, mówiąc: przestań się lękać, jam jest pierwszy i ostatni, i żyjący. Byłem umarły, a oto jestem żyjący na wieki wieków i mam klucze śmierci i otchłani. W trzeciej części zauważamy, że Jan zobaczył kogoś podobnego do Syna Człowieczego. A kogo tak naprawdę zobaczył Jan? No tak naprawdę zobaczył Jan Jezusa Chrystusa. A skąd wiemy, że to był Jezus Chrystus? Choćby stąd, że był umarły, a oto jest żyjący. Ale najciekawsze jest to, co powiedział Jezus Chrystus do Jana. Jam jest pierwszy i ostatni. A co znaczy pierwszy i ostatni? Znaczy to to samo, co jam jest alfa i omega, ja jestem początek i koniec. To znaczy to samo. A czy Jezus, nie będąc Bogiem, mógłby powiedzieć, że jest pierwszy i ostatni? Oczywiście, że nie. A powiedział to dlatego, ponieważ jest Bogiem, ma atrybuty boskie. Pierwszy i ostatni. A jeśli by ktoś twierdził, że to nie był Jezus Chrystus, tylko Bóg, chciałbym przypomnieć, że Boga nikt nigdy nie widział, jak mówi samo Pismo. W Apokalipsie świętego Jana dwadzieścia jeden pięć Bóg mówi: oto czynię wszystko nowe. I mówi: napisz słowa te, wiarygodne są i prawdziwe. I rzekł mi: stało się, jam alfa i omega, początek i koniec. Ja pragnącemu dam darmo pić ze źródła wody życia. Zwycięzca to odziedziczy i będę Bogiem dla niego, a on dla mnie będzie synem. Tutaj Bóg, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, mówi, że jest alfa i omega, początek i koniec. I spójrzmy jeszcze na Apokalipsę świętego Jana dwadzieścia dwa jeden. I ukazał mi rzekę wody życia, lśniącą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka. Zauważmy tutaj, że jest tron Boga i Baranka. Czyli na tronie zasiada Bóg Ojciec i Baranek, czyli Jezus Chrystus, Jego Syn. A czy na jednym tronie może zasiadać dwóch władców? Oczywiście, że nie. Chyba że stanowią jedność, tak jak Bóg Ojciec z Synem Jezusem Chrystusem.
Czytajmy dalej. Pomiędzy rynkiem miasta a rzeką po obu brzegach drzewo życia, rodzące dwanaście owoców, wydające swój owoc każdego miesiąca, a liście drzewa służą do leczenia narodów. Nic godnego klątwy już odtąd nie będzie, i będzie w nim tron Boga i Baranka, a słudzy Jego będą Mu cześć oddawali i będą oglądać Jego oblicze, a imię Jego na ich czołach. I znowu tutaj widzimy, że będzie tron Boga i Baranka. Czyli Jezus Chrystus będzie zasiadał po prawicy u swojego Boga Ojca i razem będą królować. I odtąd już nocy nie będzie, a nie potrzeba im światła lampy i światła słońca, bo Pan Bóg będzie świecił nad nimi i będą królować na wieki wieków. I rzekł mi, te słowa wiarygodne są i prawdziwe. A Pan, Bóg duchów proroków, wysłał swojego anioła, by sługom swoim ukazać, co musi się stać niebawem. A oto niebawem przyjdę. Błogosławiony, kto strzeże słów proroctwa tej księgi, to właśnie ja, Jan, słyszę i widzę te rzeczy. A kiedym usłyszał i ujrzał, upadłem, by oddać pokłon przed stopami anioła, który mi je ukazał. Na to rzekł do mnie, bacz, byś tego nie czynił, bo jestem współsługą twoim i braci twoich, proroków i tych, którzy strzegą słów tej księgi. Bogu samemu złóż pokłon. Dalej powiedział do mnie, nie kładź pieczęci na słowa proroctwa tej księgi, bo chwila jest bliska. Kto krzywdzi, niech jeszcze krzywdę wyrządzi, i plugawy niech się jeszcze splugawi, a sprawiedliwy niech jeszcze wypełni sprawiedliwość, a święty niechaj się jeszcze uświęci. Oto przyjdę niebawem, a moja zapłata jest ze mną, by tak każdemu odpłacić, jaka jest jego praca. Jam Alfa i Omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Błogosławieni, którzy płuczą swe szaty, aby władza nad drzewem życia do nich należała i aby bramami wchodzili do miasta. Na zewnątrz są psy, guślarze, rozpustnicy, zabójcy, bałwochwalcy i każdy, kto kłamstwo kocha i nim żyje. Tak więc Bóg wysłał swojego anioła, by anioł oznajmił Janowi i pokazał, co musi się stać niebawem. Anioł przywołuje również słowa Boga. Jam Alfa i Omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. A czy Jezus Chrystus, objawiając się Janowi i mówiąc do niego, Jam jest pierwszy i ostatni, nie określił siebie jako Boga? Oczywiście, że tak. W Apokalipsie świętego Jana dwa osiem również mamy określenie pierwszy i ostatni i mówi to Jezus Chrystus, ponieważ tylko Jezus Chrystus był martwy, a ożył.
W Ewangelii Świętego Jana pięć osiemnaście czytamy: Dlatego więc usiłowali Żydzi tym bardziej go zabić, bo nie tylko nie zachowywał szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. Nawet Żydzi w tamtych czasach rozumieli, że tylko Bóg może zrodzić Boga, a Jezus Chrystus, nazywając Boga swoim Ojcem, czynił się równym Bogu, bo Bóg zrodził Boga. Ale świadkowie Jehowy nie potrafią tego zrozumieć. Tak więc pytam, skoro według was Jezus Chrystus nie jest Bogiem, a jest Archaniołem Michałem lub ewentualnie człowiekiem, a czyni się równym Bogu, to czyż nie powinniście nazywać go bluźniercą, ponieważ czyni się równym Bogu? Czy jakikolwiek archanioł czy anioł może być na równi z Bogiem? Można powiedzieć, że historia zatacza koło. Tak samo jak kiedyś Żydzi próbowali zabić Jezusa Chrystusa za to, że czynił się równym Bogu, tak i teraz, w dzisiejszych czasach, świadkowie Jehowy próbują zdegradować i zmarginalizować Jezusa Chrystusa jako Boga.
Spójrzmy, co mówi list do Filipian dwa pięć. To dążenie niech was ożywia, ono też było w Chrystusie Jezusie. On, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobny do ludzi, a w wewnętrznym przejawie uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Zauważamy tutaj, że Jezus Chrystus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem.
Czyli istniał w postaci Bożej, ale nie skorzystał z tej sposobności, żeby być na równi z Bogiem. Nie skorzystał, ale mógłby być na równi, ale nie chciał, ponieważ stał się człowiekiem i oddał swoje życie za nasze grzechy na krzyżu. Pierwszy list do Tesaloniczan cztery trzynaście. Nie chcemy, bracia, waszego trwania w niewiedzy co do tych, którzy umierają, abyście się nie smucili, jak wszyscy ci, którzy nie mają nadziei. Jeśli bowiem wierzymy, że Jezus istotnie umarł i zmartwychwstał, to również tych, którzy umarli w Jezusie, Bóg wyprowadzi wraz z Nim. To bowiem głosimy wam jako słowo Pańskie, że my żywi, pozostawieni na przyjście Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy pomarli. Sam bowiem Pan zstąpi z nieba na hasło i na głos Archanioła i na dźwięk trąby Bożej, a zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi. Potem my, żywi i pozostawieni wraz z nimi, będziemy porwani w powietrze,
Na obłoki naprzeciw Pana, i w ten sposób zawsze będziemy z Panem. Przeto wzajemnie się pocieszajcie tymi słowami.
A któż ma bowiem zstąpić z nieba z obłokami, jak nie Jezus Chrystus? Więc werset sam bowiem Pan zstąpi z nieba, chodzi tutaj o Jezusa Chrystusa. A czytając dalej, na hasło i na głos Archanioła, czyli Pan Jezus zstępuje z nieba na głos i hasło Archanioła. Czyli nie może być Jezus Chrystus jednocześnie Archaniołem, bo jest to tutaj wykluczone. Pierwszy list do Koryntian sześć jeden. Czy nie wiecie, że święci będą sędziami tego świata? A jeśli świat będzie przez was sądzony, to czyż nie jesteście godni wyrokować w tak błahych sprawach? Czyż nie wiecie, że będziemy sądzili także aniołów? I znowu tutaj widzimy rozbieżności. Święci będą sędziami tego świata i będą również sądzili aniołów. Tak więc skoro święci będą sądzili aniołów, a Jezus Chrystus według świadków Jehowy jest archaniołem Michałem, to czy ludzie mogą sądzić Jezusa Chrystusa? No oczywiście, że nie mogą, bo to Jezus Chrystus będzie wszystkich sądził. Tak więc skoro aniołowie będą sądzeni, to i być może archanioł będzie sądzony, wszakże też jest aniołem, tylko wyższy rangą.
Na podstawie podanych przykładów zauważamy, że nauka Świadków Jehowy, że Jezus Chrystus nie jest Bogiem, nie tylko jest błędna, ale i niespójna. I zwodzi samych Świadków Jehowy, jak i ludzi, których nauczają. List do Kolosan dwa sześć.
Jak więc przyjęliście naukę o Chrystusie Jezusie jako Panu, tak w Nim postępujcie, zapuśćcie w Niego korzenie i na Nim dalej się budujcie. I umacniajcie się w wierze, jak was nauczono, pełni wdzięczności. Baczcie, aby kto was nie zagarnął w niewolę przez tę filozofię będącą czczym oszustwem, opartą na ludzkiej tylko tradycji, na żywiołach świata, a nie na Chrystusie. W Nim bowiem mieszka cała pełnia, bóstwo na sposób ciała.
Co znaczy bóstwo, to chyba wszyscy wiedzą, że bóstwo to inaczej odniesienie do Boga, czyli Bóg na sposób ciała. Czyli wynika, że Jezus Chrystus był Bogiem na sposób ciała. Podam teraz fragment, który ostatecznie obali nauczanie Świadków Jehowy, że Jezus Chrystus nie jest Bogiem.
List do Hebrajczyków jeden jeden. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy, przez Niego też stworzył wszechświat. Ten Syn, który jest odblaskiem Jego chwały i odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi, a dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach.
On o tyle stał się wyższym od aniołów, o ile odziedziczył wyższe od nich imię, do którego bowiem z aniołów powiedział kiedykolwiek: Ty jesteś moim synem, jam cię dziś zrodził. I znowu: Ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Skoro zaś znowu wprowadzi pierworodnego na świat, powie: Niech mu oddają pokłon wszyscy aniołowie Boży. Do aniołów zaś powie: Aniołów swych czyni wichrami, sługi swe płomieniami ognia. Do Syna zaś: Tron Twój, Boże, na wieki wieków, berło sprawiedliwości, berłem królestwa Twego. Umiłowałeś sprawiedliwość, a znienawidziłeś nieprawość. Dlatego namaścił Cię, Boże, Bóg Twój olejkiem radości, bardziej niż Twych towarzyszy. Oraz Tyś, Panie, na początku osadził ziemię, dziełem też rąk Twoich są niebiosa. One przeminą, ale Ty zostaniesz i wszystko jak szata się zestarzeje, i jak płaszcz je zwiniesz, jak odzienie i odmienią się. Ty zaś jesteś ten sam, a Twoje lata się nie skończą. Do któregoż z aniołów kiedykolwiek powiedział: Siądź po mojej prawicy, aż położę nieprzyjaciół Twoich jako podnóżek Twoich stóp.
Czyż nie są oni wszyscy duchami przeznaczonymi do usług, posłanymi na pomoc tym, którzy mają posiąść zbawienie? Widzimy tutaj, że Jezus Chrystus nie tylko jest ponad aniołami, ale i że jest Bogiem. Więc zobaczmy, co powiedział w ósmym wersecie Bóg do Syna.
Do Syna zaś: Tron Twój, Boże, na wieki wieków.
Czyli Bóg mówi do Syna: tron Twój, Boże. No jednoznacznie wynika tutaj, że Bóg zwraca się do Syna swojego, czyli Jezusa Chrystusa, Boże. Czyli no Jezus Chrystus chciał czy nie chciał, jest Bogiem. Zobaczmy, co dalej mówi Bóg. Dlatego namaścił Cię, Boże, Bóg Twój olejkiem. Czyli Bóg namaścił Boga olejkiem. Czyli Bóg namaścił Boga Jezusa Chrystusa olejkiem. Innej możliwości nie ma. Przypominam, że to dalej mówi Bóg do swojego Syna, czyli do Jezusa Chrystusa.
Tyś, Panie, na początku osadził ziemię, dziełem też rąk Twoich są niebiosa. One przeminą, ale Ty zostaniesz i wszystko jak szata się zestarzeje, i jak płaszcz je zwiniesz, jak odzienie i odmienią się. Ty zaś jesteś ten sam, a Twoje lata się nie skończą.
Czyli można powiedzieć, że jest tutaj pokrycie do nawiązania, że pierwszy i ostatni, i to, że przez Niego i dla Niego wszystko zostało stworzone.
Świadkowie Jehowy. Na nawrócenie nigdy nie jest za późno i na przestanie głoszenia fałszywych nauk, że Jezus Chrystus nie jest Bogiem.
Mam nadzieję, że filmik ten pomoże ludziom, którzy kroczą z Jezusem Chrystusem w obronie Jego boskości w konfrontacji z fałszywą nauką Świadków Jehowy. Dziękuję za uwagę.